Dzień dobry.
Cześć, co taki masz głos?
Jaki głos? Normalny. Po prostu czuję się emo. No co, nie podoba ci się? Nie akceptujesz tego?
Nie no, okej, jak sobie chcesz. To twoje życie.
Doszłam do wniosku, że mam cichą i zamkniętą w sobie naturę. Nie obchodzi mnie, co myślą o mnie inni, nie lubię ich i w ogóle nikogo nie lubię. Ciebie też czasami nie lubię. Świat cierpi na poważną chorobę i pijanym ściegiem sunie ku autodestrukcji, a my jak pasożyty suniemy wraz z nim w bezdenną otchłań rozpaczy.
Yy, no dobrze, ale wiesz, że nie tak łatwo być emo.
Emo się jest albo nie i koniec. Co tu może być łatwego czy trudnego?
Musisz nosić odpowiednie ubrania, ufarbować włosy na czarno i kolorowo, zacząć się malować. Nie wystarczy na ciemno się ubrać. Te kwiatki muszą zniknąć na przykład. Musisz nosić czarne, zniszczone trampki.
Jak to? Myślałam, że liczy się wnętrze.
Nie możesz już nigdy założyć na siebie niczego różowego.
No dobra, to ja już nie będę emo.